Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Dzisiaj przygotuję zapiekankę z tortellini. Jeżeli Wam się film spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Na początek na niewielkiej ilości oleju podsmażę drobno pokrojonego fileta z kurczaka. Będę go doprawiać domową przyprawą do kurczaka. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaki jest jej skład, to dajcie znać, chętnie się z nim podzielę. Jeżeli nie mamy, może to być kupna przyprawa do kurczaka, bądź ewentualnie sól, pieprz z dodatkiem papryki. Przekładam podsmażonego kurczaka na ręcznik, aby odsączyć z nadmiaru oleju, tłuszczu. Pieczarki, ja akurat mam drobniutkie pieczarki, kroję tylko na 4 części. Jeżeli mamy większą, musimy drobniej pokroić. Uwielbiam po prostu malutkie pieczarki, mają bardziej aromatyczne, są bardziej smaczne. Pieczarki podsmażam na maśle. Można też na oleju, ale stwierdzam, że na maśle mają lepszy smak. Gdy już cebulka jest podsmażona, do tego dodaję pieczarki. Pieczarki zawsze staram się jak najmniej mieszać, najlepiej potrząsać patelnią, tak jak ja to zrobiłam. Na koniec doprawiamy solą, pieprzem. Gdy już mamy pieczarki doprawione i usmażone na masełku z cebulką, dodaję czosnek. Do tego dodaję później kurczaka. Troszeczkę razy mieszam, podsmażam. Teraz dodaję keczupu oraz śmietanki. Śmietanka nam to wszystko zagęszcza, skleja. Właśnie tu widać, że to tak fajnie nam się gęste zrobiło. Do tego dodaję wcześniej ugotowane w osolonej wodzie tartollini. Może to być drobne bądź grubsze. I ser. Ja akurat użyłam tartollini z mięsem, ale można to również z pomidorami, z serem, ze szpinakiem, jakie kto lubi. Do tego daję trochę zielonej pietruszki, aby było kolorowo. Zapiekam to w naczyniu żaroodpornym przez około 20 minut w temperaturze 180 stopni. Zapomniałam dodać, że tam wsypujemy tylko część sera, pozostałą część sera zostawiamy i posypujemy na wierzchu. Życzę smacznego!